Ty zasrańcu!
To nielegalne zgromadzenie. Popełniacie przestępstwo, zajmując teren dookoła ratusza. Rozejdźcie się, albo zostaniecie wciągnięci na drogę postępowania sądowego lub usunięci stąd środkami bezpośredniego przymusu.
O Rajuśku.
Dzień dobry!
Dzień dobry, Izabelo, jak się mamy?
Wszystko w całkowitym porządku. Kłamie, nic nie jest w porządku, panie burmistrzu. To wszystko moja wina, wszyscy są źli, a ja nie wiem, co mam zrobić.
Izabelo, spokojnie, cokolwiek się stało, rozwiążemy to razem, dobrze? Musisz mi zaufać.
Dobrze, dobrze.
Okej, pod biurko! Ach, powiesz mi, czemu wszyscy zachowują się jak zwierzęta?
Bo nimi są?
Ach, nie mądruj się.
Nie było pana cały rok.
Wiem, przepraszam, mój błąd, pojechałem na taki turniej sztuk walki i strasznie się wciągnąłem. To była rzeźnia, a potem jakiś murzyn złamał mi rękę młotem.
Bił cię młotem?
Tak, to było dość dziwne, bo był płaski? Był cienki jak kartka.
Brzmi przerażająco.
Ta, potem zmienił się w wielką ośmiornicę, więc uciekłem.
Cóż, przepraszam, burmistrzu, ale zastępowałam cię przez ten rok.
Co zrobiłaś?
Obywatelka przyszła do mnie z zażaleniem, że ona nie ma żadnej brzoskwini, gdy jej sąsiad miał aż 10. Wymyśliłam więc układ, w którym odbierałam je tym, którzy ich mieli nadmiar, i dawałam je tym, którzy ich nie mieli.
Dobra.
Pomyślałam, że jak ktoś ma więcej brzoskwiń, mogę wziąć od nich więcej.
Brzmi uczciwie.
Pomyślałam również o zwiększeniu stopnia bezpieczeństwa obywateli, więc kazałam policji ich rozbroić.
Co? Izabelo, tak nie można.
Jeśli zabrałam wszystkim broń, nikt nie zostanie ranny.
Jeśli ktoś chce mieć broń, niech ją posiada, ma do tego prawo.
Nie muszą mieć broni. Pragną jej, bo myślą, że wszyscy ją mają.
O Jezu.
Zauważyłeś, że aspirant szczekacz ma spory brzuch? Policjant powinien być jak nasz znajomy Apollo. Umięśniony i sprawny. Takich służb nam trzeba.
O, nie mów mi, że...
Więc mianowałam go na policjanta.
Izabelo, nie możesz nadawać innym określonych zawodów. Jakim cudem go przekonałaś?
Propozycją przeprowadzki do więzienia na jakiś czas.
Co?
Jednakże Mariuszowi nie podobało się to, co robię, więc ostatecznie to on poszedł do kicia.
Jezu święty.
Jego żona też protestowała, więc ją też musiałam aresztować.
Izabelo.
I w sumie to już całkiem sporo osób siedzi w więzieniu.
My nie mamy więzienia.
Już mamy. W budowie nikt nie chciał pomóc, więc zmusiłam policję paru... Dobra, jak tak to mówię na głos, dochodzę do wniosku, że sprawy zaszły trochę za daleko.
<laughs> No, troszkę. Izabelo, ludzie muszą mieć wolny wybór w zawodach, które chcą wykonywać, w rzeczach, które myślą.
Bo?
No, jakby ci to wytłumaczyć, bo to lubią? Wiem, że to dziwne, ale no...
Ważniejsza jest wolność czy bezpieczeństwo?
Że co? Znaczy, to skomplikowane pytanie, Izabelo.
Bezpieczeństwo da się zapewnić tylko siłą.
O, Rajuśku.
Nie byłoby tylu osób bez brzoskwiń, gdyby każdy wykorzystywał swój potencjał. Nasi rybacy powinni być policjantami, policjanci ogrodnikami i tak dalej. Jakby spojrzeć dalej niż czubek własnego nosa, świat byłby lepszym miejscem.
No okej, w teorii to brzmi naprawdę świetnie, ale takie idee zastosowane w praktyce raczej nie zadziałają.
Na tym świecie cierpią inni, a gdy ktoś cierpi, masz moralny obowiązek mu pomóc. Wszystko, co tu zrobiłam, miało na celu wytworzenie równowagi społecznej, która pomogłaby najbardziej tym na dole.
Izabelo, mówisz to tak, że albo się zgodzę, albo wyjdę na tego złego.
Wszystko to sobie zapisałam.
Och, Izabelo, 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 słowo manifest nie przejdzie.
O, ukończyliśmy też budowę fontanny. Pamiętasz ją?
Nie w głowie mi teraz fontanna.
Powinieneś ją zobaczyć, wygląda przepięknie.
Okej, fajnie, że ładnie wygląda, ale właściwie cokolwiek innego jest teraz milion razy ważniejsze.
Ale naprawdę, jakbyś ją teraz obejrzał, pomogłoby ci to się uspokoić?
Nie sądzę, żeby coś mogło mnie uspokoić lub bardziej wkurzyć. Właściwie to chyba osiągnąłem jedność z moim gniewem wobec ciebie.
Proszę, zerknij chociaż. No i jest. Ładna?
Czemu jestem nagi?
Sztuka jak ta wzbogaca kulturowo nasz lud.
Jestem nagi. Iza, czemu jestem nagi?
Ach, przepraszam, burmistrzu, zepsułam to miasto. Zagalopowałam się w swojej wizji tak bardzo, że... Nie wiem. Chciałam, żebyś był ze mnie dumny.
Nie ma sprawy, Izabelo. Widzę, że chciałaś pomóc. Dobrze, że mieszkańcy tego miasta to wyjątkowe dzbany. Hej, słuchajcie ludzie. Już po rewolucji. Rewolucja odwołana. Idźcie do domu.
A co z wolnością proletariatu?
Ta, no, skończyła się. Znaczy, nie wiem nawet, co to jest, ale i tak tego nie potrzebujesz. Nie.
Ale co z wolnością proletariatu?
Wynocha mi stąd! Patrzcie, motylek. Złapcie go.
Panie burmistrzu, zrobiłem tą pochodnię całkiem sam.
Wow, naprawdę? Ale fajnie! To model pochodni dla starszaków, co?
Dla stalsaków, tak.
I dlatego pan rządzi.
No, Izabelo, chyba teraz widzisz, że władza to nie przelewki. Wiele osób wierzy, że się nimi zajmiesz, kiedy rządzisz.
Ta, pogubiłam się w tym wszystkim. Wariat.
Nie dziś, Karl. Nie dziś.
hotdiggedydemon.com.